Czarny chleb, czarna kawa, opętani. No. E, gorąca, gorąca kawa. Także tak, panie i panowie, Carpaccio Salcesonara. Tutaj z Podlasia najprostsze, najprostsze rzeczy są najsmaczniejsze. Składniki, czarny chleb oczywiście. Teraz warunki więzienne, smalec tutaj z tych litewskich świn nasze. Czuć ten łój pięknie. To jest miejscowe salceson. Czarny salceson, krwisty, dużo krwi. Cebula porządna, na Podlasiu robiona. I tak ja smalcu nie żałuję. Smalcu dajemy tak, żeby, żeby tego było więcej. Jeszcze tutaj damy. Chodzi o to, żeby ten piękny zapach łoju się rozchodził. Tak. I plaster potrzebujemy taki porządny, tak żeby to było aż tego mnóstwo tego, dużo tego salcesonu. A, taki tutaj południowych Włoch przysyła mi rolnik. Pięknie, pięknie spod Neapolu i kawał tu porządny taki musi być cebuli, tak żeby to wszystko aromatu. Oczywiście, żeby wzbogacić ten smak, to tu octem zalewamy octem. To dobre. I trochę tutaj seasoning, tak? Troszkę soli, żeby tu było tak. Do tego sangria, no, za dwa pięćdziesiąt, ale tak jak mówię, warunki to też z Andaluzji, wino pędzone. Także tu mamy wszystko gotowe i nie boimy się. Porządnego takiego gryza bierzemy, żeby to poczuć to wszystko. Mm. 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 Ale to dobre. Najprostsze rzeczy są zawsze najsmaczniejsze. Kopnij szluga.